Liczba przypadków COVID dziewiętnaście rośnie, szczególnie w naszej okolicy, co jest wielkim problemem dla naszej społeczności. Zagraża to Tobie, naszym przyjaciołom i rodzinom. Musimy podjąć działania natychmiast, aby zapobiec pogorszeniu się sytuacji. Oto, co możesz zrobić i podziel się tym z przyjaciółmi i rodziną. Pomóż nam chronić nasze społeczeństwo, pracując z domu, jeśli to możliwe. Prosimy unikać spotkań z osobami z innych gospodarstw domowych. Jeśli musisz spotkać się z innymi osobami, zrób to na świeżym powietrzu, zachowując odległość dwa metry od innych. Należy używać osłony twarzy, jeśli nie możesz przebywać dwa metry od innych osób poza domem. Unikaj transportu publicznego lub współdzielenia samochodów. Jeśli nie jest to możliwe, użyj osłony twarzy. Jeśli masz jakiekolwiek objawy COVID dziewiętnaście, nowy, uporczywy kaszel, wysoką temperaturę lub utratę smaku i zapachu, zrób test, dzwoniąc pod numer jeden jeden dziewięć lub online N H S kropka U K ukośnik koronawirus. Jeśli masz objawy, musisz samodzielnie izolować się w domu, aby chronić innych. Jeżeli wszyscy będziemy się teraz stosować do tych dodatkowych środków ostrożności, pomożemy chronić się nawzajem i zmniejszyć szybkość transmisji w naszej społeczności. Dziękujemy za pomoc w kontrolowaniu wirusa i ochronie naszej lokalnej społeczności. Prosimy stosować się do powyższych zaleceń i dzielić się tymi wiadomościami, abyśmy razem mogli zapewnić bezpieczeństwo w naszej społeczności.